Big step forward.
Państwa, kolejny dzień. Wielki dzień dla Edyty 23 maja 2025 roku. A wielki dlatego, że się pozbędę dzisiaj nie jednego, nie dwóch, a nawet nie ukrywam, że może to być dla mnie ulga, bo ja czuję cały czas nacisk, taką presję tu.
15 latach przekonywania.
Wiem, że mnie tam ostrzegaliście, nie, nie wyrywać, nie wyrywać, ale rozumiecie, że człowiek cierpi tu, wkurza mnie to non-stop. Nie jest to jakoś mega uciążliwe, no ale jak dzień w dzień od lat czujesz, kurczę, no chcesz coś zmienić, nie? Więc żeby moje wszystkie zęby się fajnie wyprostowały, żeby miały miejsce, to musimy kilka... Czekaj, gdzieś tu masz.
Będę tęsknię twoimi ząbkami.
Tak? Nawet ich nie będziesz pamiętał.
One są takie specyficzne.
No nie? I też je lubię, ale o, co to? Co to zrobiło? A więcej widać. Pomniejszeni jesteśmy. Ale wtedy do tego nie wsadzę.
No nie musisz zdjąć, ale więcej widać.
Ale więcej widać.
Chcesz makro?
Uuu, serio pokoż. Nie wiem, czy chcę. Jest ostrość, czy nie? Daj na oko.
No jest.
Jest?
No.
Tak?
No.
No może zdejmę okulary.
No jest.
Tak?
No.
Kurde. <gasps> Aż mi zaparowało, czekaj. Chyba pobrudziłam. Brudne jest w środku.
Wielki dzień. Wielki dzień.
No, a jeszcze muszę nagrać odcinek, to jeszcze muszę przed. A jutro...
40% wilgotności to tak ustawił.
<clears throat> A, nie, wilgotność. A jutro spotykamy się z Lorną.
Ej, tu mamy 40 stopni tylko wilgotności, ta klima nam wychłodziła. Dawaj, otwórz okno.
Nie!
No musimy.
Zostaw, to się zaraz zrobi.
Nie, no musimy się przewietrzyć.
No wychodź, wychodź, kulka, wychodź. Ona ma tak, nie?
Masz takie odczucie na przykład, to odczucie, które teraz tu mamy, które teraz tu mamy, to jest tak, jakbyś miał w Polsce minus 10 stopni na zewnątrz i wszedł do ciepłego pomieszczenia.
O, spadło.
<laughs> Tylko że to jest na odwrót.
Nie, gorzej, gorzej, gorzej. Jest taki bucha, jak tu tak daje twarz, to tak bucha takim ciepłem. Ciepło, fajnie. Ciepło. O, już nie tak fajnie. Co tam, Kulsi?
Patrz, jakim procentem zostać.
Ona jak... No. Ona jak wychodzi na dwór, to ja ją trochę muszę zmuszać, żebyśmy dłużej posiedziały na tym dworze, bo ona to jest wygodny, czekajcie, wygodny pies.
41.
Słuchajcie, jej się nie chce w takich hycach siedzieć.
Strasznie się jej nie chce.
Ty też tak masz, jak z nią wychodzisz? No to ja myślałam, że tylko ze mną, ale potem Przemek też, widzicie, tutaj potwierdził, no to no. To ja współczuję tym dzieciom wszystkim, patrzcie, one tam naparzają. Ja wczoraj <laughs> takie dzikie densy, jak to Hania nazwa, dzikie densy odprawiałam. No to jakiś brzydki kadr. No taki, też brzydki, taki. No ale jak mam tak kadr, to znowu twarzy dobrze nie widać. Nie wiem, jak się mam wam tu. Tu z pralką. No tak może. Wczoraj jak nagrywałam, to na koniec nagrywek, nagrywałam odcinek, chyba co to było tak, to na koniec nagrywek dziewczyny coś tam, mówię, dobra, odpalam muzykę i idę do domu, nie? Na koniec zawsze muzyczka, a nie i tak dalej, coś śpiewam. Trochę im pośpiewałam tam, a one mi piszą, a czemu a ten nowy też jest super kawałek. Ja mówię, co? Już wyszedł? Bo ja słyszałam tylko kawałek, nie umiałam się doczekać. Ja nawet nie wiem czemu do mnie nie dotarło, że on już wyszedł, nikt mi nie wysłał. I Szakata mi wysłała na Discorda, bo na YouTubie nie można linków, tam blokuje. Więc mamy Discorda, na którego was wszystkich zapraszam, kanał Kulo. Jest tam kanał ogólny dla wszystkich, którzy subskrybują kanał Kulo. Szakata mi wysłała. I jakby to powiedzieć, było fajnie.
Każdy kolor to kawałek mnie. Maluję charakter, nie tylko wzory. To styl życia, nie żaden wyborek. Neon power, pokaż swój vibe. Kolor to siła, nie żaden hype.
<laughs> Nie będzie słychać.
Żółty róż to mój znak. Peach, lime, świecę jak milion gwiazd. Charakter w kolorze, siła na paznokciu. To ty świecisz, niech widzą moc w spojrzeniu.
Tutaj mamy zaplanowane
Then you push this back.
to, jak ma wyglądać powrót zębów.
This blue part is for the implant later.
Ta niebieska część to jest dla zębów, to tak się będą przesuwały te zęby do przodu.
Yeah，
I tak to będzie wyglądało z boku. And we can rotate it.
可以转吗？
对，
可以旋转吗？
Okay.
rotate。OK，you can this way。
Oh, and from the beginning.
这是他已经做好这
OK，
I tu jest
后面的样子
对，
druga strona, tak
了。
对对，这是牙套之后的样子。
by to wyglądało. Te dwa zęby wyrzucamy i potem te przesuwamy w tę stronę.
嗯，
This is after the treatment, after the orthodontic.
How many months? 30 months?
This is the step, step, step。
Step. This is not month.
Normal, it's needed 3 years.
嗯，
3 years.
Yes.
这些牙套应该是一年多，但是我们
Okej. Tak.
And last, you will be like
Chcesz zobaczyć swoje...
Last stadium?
this. No, this is the after the treatment will be
但是
Oh, good, beautiful,
like this.
your final。
yes.
Do it, be brave.
Yeah.
Right?
To jest ostatni etap.
Will be good, will be really good.
Right?
I like it.
Chcesz zobaczyć od początku? No to może od początku przewinąć, no.
The first? Ah, we can, okay. This is,
Put from start.
After the treatment.
I think, 2-3 years, yes.
Yeah, over 2 years.
Yeah.
Can you put from start?
Over 2 years.
I want to see the start.
嗯，你需要翻，你需要，
Good. Ooh, now we talking about, yeah.
这是之 前的是吧？
对，这 是now
现在this now lately gradually then just put in position.
Yeah. Good, good, good.
Excited about it?
Yes, yes, finally.
Look at the teeth move.
Finally. Yeah, this is what I wanted. Thank you.
嗯，那就没有问题，我就给你。
Perfect. Kurde, muszę się przygotować. Trzy zęby będą wyrywane w znieczuleniu. Jestem po prostu trochę z tym mam obsraną zbroję, nie? Już miałam tętno 140 na 90.
Będzie dobrze.
Co normalnie będę miała ze 120. Jeszcze po aucie mi się trochę niedobrze zrobiło, to już w ogóle.
If I want to murder, just do this.
Don't do that, please. My legs.
What?
Do you wanna murder him doing what? 你是
Wyszło.
他还 让 我
Wali.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
们一 个人抓他一只 手。
Nie czuję ust, a serce mi wali.
Będzie dobrze, będzie dobrze.
没有药。没事，他拍时间，他拍。
Już.
这个压住就可以，压住让他去买头孢就行了。
我帮你给他一起开。
一般不用，一般不用，他自己能搞定嘛，买药自己搞定，药
不要。搞不定啊，我得给他买，直接给他开了。
那你不用吃中成药，直接吃药。
Taki wielki zęboleka. Jak się czujesz?
中国没听，
Nie umie gadać. Bolało?
他so long，每个人都是他看不懂中文的。
中文看懂吗？那他讲，你要有对象你要跟宝宝讲哈。
Edyta już wyszła, powiedziała, że musi ustawić alarm na 10 minut i po 10 minutach ma tam wrócić, żeby sprawdzić, czy wszystko jest ok. Więc idziemy sobie tam usiąść i zaraz wrócimy. 10 minut minęło, Edyta, jak się czujesz? Mniej więcej. Byliśmy u lekarza i powiedział, że się jej fajnie goi, więc idziemy jeszcze tu do naszego, do ortodonty, no i na chatę. Smile!
Yes.
<laughs>
OK，他终于勇敢迈出了第一步。
Idziemy oglądać miejsce do wynajęcia.
我们三个人，我怎么过去啊？
Możesz powiedzieć?
Mówię, jesteśmy teraz przed takim... Pamiętacie, kilka vlogów wcześniej tu byliśmy na takim moście? Tam jest ten most, ta kładka. No i jesteśmy przed miejscem, w końcu tam się można było dodzwonić i Katie zadzwoniła i babka odebrała i idziemy zobaczyć lokal. Właśnie odebrała nas pani, dała nam kaski, bo tu jeszcze jest budowa, więc
我们一起看一下可以吗？
tak to wygląda.
Mhm.
Mhm. Co w łeb nie dostaniemy, ej. Śliczne.
Tu od razu mają mieszkania, a tu
Zajebiście to wygląda. Mi się to podoba tu. Mi się to podoba. A tobie?
tylko nie będzie zielono, nie?
Tu?
No.
W jakim sensie?
No że wiesz, u nas jest trochę zielono, jak sobie wyjdziesz z mieszkania, to już nie będziesz miała zielono.
No z mieszkania, no.
This is the separate one.
Ale tu mogą zrobić ogrody.
The first one is Starbucks coffee.
Okej.
Third floor is the library, the reading.
No ładnie tu jest.
You wanna do new salon?
Starbucks będzie.
First floor and next better, look better than the office.
Okej.
Ładnie tu jest, mi się tu podoba.
You do the office.
Here will be the Starbucks, the third floor will be library.
A my mieszkamy dosłownie w tych tutaj.
Third floor.
Tu my mieszkamy, nie? Tu. Trzeba uważać, to się nie spadnie. Nie ma jeszcze wind, nie? Nice.
Maybe this we can walk past them.
Przy okazji pooglądamy sobie tutaj mieszkania są, zobaczcie. O, tu będą mieszkania, tak? No to jakoś dziwnie, no dobra. Łazienka, gdzie wszystko takie jeszcze takie surowe. Z klatki taki ładny widok, nie? To jest taki industrialny park, buduje się tu dookoła.
Yeah, you can see the 观音。莲花山嘛。对呀，
Nie, z tej strony nie dam rady nagrać, bo też jest jakiś tam widok. Ale z tej lepiej widać. To jest otwarte okno.
<laughs> You have here?
Nie nagrałam tego, ale tam jest zakaz palenia, a lecą iskry, nie? Palić nie mogą, ale iskry lecą, Przemek.
Walk back to the office from here.
走这边，然后走出去，这样再走过来就得。
Dobra, tak nagrywam. Stamtąd, z tego mostu, żeśmy obserwowali tutaj ten plac i już mi się podobało. A jak weszłam, bo czasami jest tak, że jak wchodzę, to w dane miejsce to już taki czar pryska, nie? A teraz jak wchodzę, to jeszcze bardziej mi się podoba. Już normalnie mówię, bo wyplułam tę watę, co miałam pozaciskaną w tych dziurach. Zero bólu, czuję się zajebiście. Fajnie, nic nie czuję, jak schodzi znieczulenie, bo już normalnie nic nie gryzę się po ustach ani nic. Wszystko spoko, jeżeli chodzi o... Przypuszczam, że w całości znieczulenie zeszło, a ja czuję tylko taki delikatny dyskomfort w tych dziurach, nie? Nie będę mogła nic ciepłego pić, ani jeść, ani nic ostrego. Zimne rzeczy, zimne, zimne napoje, więc dzisiaj sobie zrobię coś zimnego do picia. Mam mleczko kokosowe w domu, więc to może jakiś koktajl walnę z owockami. <laughs> Dobra, i to jest fajne, tu w Chinach mi się bardzo podoba, że tak bardzo dużo jest nowych właśnie pomieszczeń, które możesz sobie zaklepać jeszcze wiesz, przed budową, to jest wszystko w trakcie, rozumiecie? Ja sobie mogę chodzić i łazić i oglądać to wszystko. Fakt w kasku, wiadomo, bo jest trochę niebezpiecznie, nie? Ale kurde, mogę sobie zaklepać miejsce, gdzie nikt wcześniej nie miał lokalu, nie mam po kimś. Niczego po kimś, tylko tak jak nasze teraz, nasz lokal, wszystko mieliśmy jako pierwsi tam w tym miejscu, to samo tutaj. I mi, i Przemkowi podoba się bardzo ten półokrągły, nie? Bo jeszcze widzieliśmy taki jeden, więcej niż 200 metrów, nie? Taki bardzo duży na szóstym piętrze
280. Ale normalnie był na dziewiątym.
lokal. No, widzieliśmy na szóstym, ale jest do wynajęcia ten na dziewiątym. Z takim samym rozmieszczeniem, ale już tak jakoś nie czuliśmy tego, nie?
Nie, tam nie było.
No, więc teraz wracamy.
Tu będzie taki wnikliwe. To tu są biurowe rzeczy, a tu są mieszkalne.
To są mieszkania, a tu są biurowiec, jest obok mieszkania. Ale te mieszkania tutaj, kurde, już nie pamiętam, czy coś tam nagrałam w środku, czy nie, one są mikro, 30 metrów, nie? Nawet kuchni tam nie będzie, tylko tak wiecie, miejsce na mikrofalówkę. A, dobra. Trzeba uważać. I tu pełno jest niebezpiecznych rzeczy, więc ja tak mało nagrywam, bo ja cały czas się rozglądam, żeby coś nie kopnąć, coś nie wdepnąć, albo gdzieś czymś o coś nie walnąć głową, nie? Te małe, mi się podobało, bo ta antresola była taka sympatyczna, ale Przemek powiedział, żeby się czuł jak w klatce.
No małe to było, no. Ale też tanie, 2000, 2,5 czy 200?
Ale ładne, 2,5 tysiąca. 2400.
A 400?
2400.
To 1200, 1500.
To za takie fajne mieszkanko, łóżko tam już będzie, nie?
No, ona powiedział, to dla pracowników tutaj jest normalnie zrobione, nie?
Aha.
Takim zamysłem. To mieszkanie masz za 200, zarabiasz 6000, czwórka masz na jedzenie.
Aha, dla pracowników, czyli nie tak. Mhm.
Jesteś ekspertem, to masz tam 12 kółek, zarabiasz 9, 10, 12, tak?
Rozumiem.
No ale w końcu możemy po środku połazić, nie? <laughs> Dobra, koniec wycieczki, proszę Państwa, cisnę dalej. Nie wiem, czy jeszcze coś ponagrywam dzisiaj.
To jest takie fajne, takie domki, no. To jest takie urocze.
No. To jest urocze. Nie wiem, czy jeszcze będę dzisiaj nagrywała te nagrywki. Trochę się obawiam, że będzie te dziury widać podczas nagrywania, ale no dobra, zobaczymy.